Szczęść Boże, witam Was z tej strony Paweł Błoch i witam Was w wieczornych Bogaduchach. E, przygotujcie sobie napoje, jakie tam macie, kawę, herbatę, cokolwiek możecie sobie zaparzyć, to sobie zaparzcie, usiądźcie wygodnie i wysłuchajcie naszej audycji. A dzisiaj moim gościem jest kobieta fenomen. E, o wielu talentach artystycznych, wokalnych e, i można tak długo i długo wymieniać. Marta Słomczyńska, witam Cię bardzo serdecznie.
Witam bardzo, ale z tymi talentami to no, no, tak, tak pomału, pomalutku, na spokojnie.
E, ja mam swoje wyroki i je głoszę. Dobrze.
Jedyne niepowtarzalne.
Marta, no jak już y, słuchacze słyszą, a ja widzę, jesteś kobietą. Prawda?
Prawda to. Tak, tak, tak jest, masz rację.
To tak. To, to, to pierwszy punkt y, możemy sobie odhaczyć.
Tak, odhaczamy.
Y, jesteś y, kobietą w stu procentach. Y, no i jesteś katoliczką, jesteś wierzącą kobietą. Prawda to?
Też prawda, tak, jestem wierzącą kobietą, wierzę w Pana Boga.
No to super, ekstra. W rzymskim kościele katolickim, żeby nie było wątpliwości, <laughs> prawda?
Tak, tak, tak.
Teraz są różne mody.
Dokładnie, uściślić to trzeba.
Nie, nie, nie latający potwór spaghetti, tylko...
Nie, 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 znaczy smacznie by było, ale nie.
No tak. E, ale to trzeba najpierw byłoby upolować, bo, bo on lata.
A też prawda.
A potem to byłoby jeszcze obrażenie uczuć religijnych, takie zestrzelenie.
A tak, że, że, że tak zestrzelenie tego potwora spaghetti, no to nie zabawa, jeszcze potem zjedzenie go, a spaghetti każdy lubi.
No to smutna sprawa. No też prawda. Ale to lepiej w tym nie grzebać.
To nie, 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 nie grzebmy w tym spaghetti, to zawsze się jeszcze coś wynajdzie, nie wiadomo co.
Yy, tak, jeszcze by Włosi cię coś tam oskarżali o jakieś tam...
Tak, och. Nie chcemy mieć sprawy międzynarodowej, prawda?
Oj tak.
Och.
Więc wracając.
Wracając.
Yy, wracamy. Yy, jesteś wierząca. No i mamy kalendarz, wiadomo, mamy wiek dwudziesty pierwszy. Czy łatwo być wierzącą kobietą właśnie w tym dwudziestym pierwszym wieku?
Mm. Uważam, że nie jest to łatwe i myślę, że w, w tych wszystkich wiekach kobieta miała pewną trudność na przykład w wyrażaniu y, swojej własnej opinii.
Ale co jest, co jest takiego? Właśnie mówisz, że nie jest łatwo, ale mówisz dlatego, że to w tym złym, strasznym kościele katolickim kobiety są y, d, jako y, w drugiej kategorii, że są słabsze, gorsze, tak jak głoszą feministki, czy właśnie coś innego jest y, trudnego w tym, y, w tym byciu katoliczką?
Nie, nie, nie. Jeżeli chodzi o, tak, o Kościół katolicki, to właśnie dzięki chrześcijaństwu kobieta zyskała prawa. Była y, kimś więcej. Dopiero właśnie chrześcijaństwo, Jezus Chrystus pozwolił kobiecie, albo dał wolność kobiecie, żeby mogła wyrażać to, co ona myśli, żeby mieć własną drogę, nie robić rób ta, co chce ta, ale z miłością to czynić.
Ale zaraz, to część środowisk kobiecych się teraz oburzy na pewno i powie, że to patriarchat Kościół katolicki wprowadza, że to mężczyźni górą, mężczyźni mają wszystkie funkcje, to kobiety nie są księżmi, nie są kapłanami, to rolą, pełnią tylko rolę służebną. To jak to się ma do twoich słów?
Księża też pełnią rolę służebną przecież, czy to przecież poważne stanowiska, teraz czy to być lekarzem, prawnikiem, a czy nawet y, być żołnierzem, kobieta może. Tylko to są jednak zawody mm, ciężkie. Kobieta przez nawet swoją biologiczną budowę no jest delikatniejsza, ale potrafi właśnie przez tą swoją delikatność pokazać, że jest silna też, bo ona buduje przecież relacje, dom, to, że może pracować, też może zajmować się dziećmi, rodziną, to jest bardzo ważne. To wszyscy się dopełniamy, czy to kobieta, czy mężczyzna. Bycie kobietą w dwudziestym pierwszym wieku nie jest łatwe, szczególnie wierzącą, ponieważ wiele razy można się spotkać z opiniami ludzi, że jest się staroświeckim, że tylko tak myślą ludzie bardzo konserwatywni, że tak było kiedyś, teraz jest teraz. Tak, bardzo często spotykałam się z takimi komentarzami, albo że jestem za młoda, żeby pewne rzeczy zrozumieć. Tak, to też bardzo często było, ale
Co na przykład?
co na przykład słyszałam?
Tak, znaczy, co jesteś za młoda, żeby zrozumieć, to takie...
Ach, tak, no kiedyś miałam taką dyskusję ze starszą panią w pociągu, jak jechaliśmy i zaczęła mi mówić o energii zen, o energii, która nas otacza i o tym wszystkim. No i ja zaczęłam, no szczerze powiedziałam, że no ja jestem katoliczką i wyraziłam swój pogląd na to, taki bardzo, jak to powiedzieć, w spokojny sposób, nie taki, że ja jej zakazywałam tego, bo ogólnie ja, ja nie wątpię, jakaś energia może przepływać przez nas, prawda? Ja nie wiem, Boża, to na pewno. Ale, <laughs> ale spotkałam się z tym takimi argumentami bardzo rzutującymi na no, moje poglądy, że na pewno tak nie jest, że jestem za młoda, za głupia, że zrozumiem to kiedyś. No, no to skoro tak, to zrozumiem może to kiedyś. Mam nadzieję, że zost- znaczy zostanę przy tym, co mam, a pani kiedyś może, no, przemyśli. Przemyśli tak na poważnie też to, co ja powiedziałam, ale no.
Argumenty, jeżeli chodzi o wiek, to przepraszam, ale według mnie to jest jedna z najgłupszych rzeczy, jaką można zarzucić komuś w rozmowie. To wychodzi tylko wtedy, kiedy nie ma się argumentów merytorycznych. No bo ty prawisz swoje prawdy, swoje, to w co wierzysz i przedstawiasz szereg poważnych argumentów, szereg rzeczy naprawdę istotnych, na to jesteś mm, jesteś za młoda i nie masz prawa się wypowiadać na ten temat. No to, to nie jest poważne podejście.
Znaczy ci powiem, że zależy w jaki sposób i kiedy. Znaczy nie, ja się zgadzam, że tak, że to jest brak argumentów, ale na przykład gdy mamy coś takiego, kiedy naprawdę osoba jest doświadczona i mówi z sensem i my się z tym nie zgadzamy, no bo nie jesteśmy tak, no, młodzi ludzie no dopiero doświadczają wszystkiego, dopiero ich droga, poglądy są otwarte bardzo, to wszystko na nich napływa, jak gąbka, wsiąkamy tym. Dopiero później to jest wyciskane z każdym rokiem, każdym doświadczeniem. Człowiek już nabiera albo nie nabiera tej wody, tylko staje się właśnie taki lekki, aby te wszystkie swoje myśli udźwignąć.
A kiedy oglądasz telewizję, sprawdzasz jakieś katalogi z modą, czy cokolwiek sprawdzasz, jak ten świat się rozwija, w którym stronie ta cywilizacja idzie, to jako katoliczka nie czujesz się dyskryminowana?
Hmm. Czuję, czy czuję dyskryminację? Znaczy...
Nasze wartości są raczej wykpiwane i szydzi się z tego i właśnie postać kobieta, no to musi być kobieta wyzwolona, prawda?
Ach, w ten sposób, rozumiem.
Która y, jest promowane takie, bym powiedział, tutaj nie chcę tego użyć, ale chyba tego użyję, wyuzdanie.
Aha,
Że e, stare wartości, kto na to patrzy? I jak patrzysz na to wszystko, co cię otacza w mediach, w internecie, czy właśnie nie czujesz tego, że to jest wyśmiewane ten twój styl życia?
no tak.
Że jesteś atakowana w pewien sposób?
E, tak, to na pewno jest, jest, znaczy jest to w pewien sposób atak i to bardzo niewidzialny atak, bo to nie jest nawet tak, że bardzo ludzie teraz wychodzą na ulicę i krzyczą, bo też tak jest, ale w taki sposób niewidoczny często jest się atakowanym. Przez na przykład oglądając różne magazyny przecież modowe albo w telewizji różne programy, przedstawia się obraz kobiety właśnie wyzwolona, że nic nie musi, mąż, ale po co mąż, przecież można żyć w wolnych związkach, katolicyzm, no przecież on tego zabrania, prawda? Kobiety właśnie odchodzą od, często od właśnie katolicyzmu, bo sądzą, że to właśnie religia katolicka chrześcijańska zamyka je na wolność. A wcale tak nie jest, właśnie chrześcijaństwo otwiera na wolność. To dzięki niemu możemy naprawdę być, ty, być tymi, kim jesteśmy. Z drugiej strony też na przykład w różnych magazynach, nie mówię wszystkich, można znaleźć, jak to jest być idealną, piękną, jak to, no jakim to nie być, prawda? Czyli zatracenie siebie nawet w tym wszystkim. No, czyli bądź sobą, ale jednak bądź kimś innym.
A w jaki sposób Kościół katolicki czy wiara chrześcijańska otwiera kobiety na wolność?
Wiara katolicka, chrześcijańska otwiera w ten sposób, że kobieta może poczuć miłość. Miłość w taki sposób, jaką nam Bóg przekazał, czyli nie jest przedmiotem, nie jest kimś, czymś słabszym od mężczyzny, tylko jest na równi. I ta, dzięki tej równości, yy, znaczy oczywiście to nie jest tak, że jesteśmy tacy sami, bo mężczyzna i kobieta są różni w różnych aspektach, ale jako ludzie jesteśmy sobie równi. I dzięki kobiety, nie no, mężczyźni też mieli dłuższe włosy, bywali tacy, nawet nosili obcasy w teatrze, w dawnych e, koturny, do, tak, to były koturny, przecież malowali się, ale to było w teatrze, to jeszcze coś innego, tak, tak, Pawle, malowali się, ale to tylko na potrzeby sztuki, nic więcej.
Kobiety mają dłuższe włosy. Koturny.
No, zaś u kobiet to wygląda w drugą stronę, że podkreślać piękno. Ja uważam, że jak kobieta się maluje, to nie tak że nawet, żeby zakryć to, co niedoskonałe, znaczy to też jest normalne, ale żeby właśnie to piękno wyeksponować, no to też jest dobre, tak uważam.
A co cię najbardziej irytuje, jeżeli jest coś takiego właśnie w świecie medialnym?
To, że nie mówi się o pewnych aspektach. Czyli na przykład ukrywana jest sprawa, weźmy, teraz jest bardzo głośno o tym in vitro czy aborcja. To jest dla ludzi stało się bardzo normalne, a to nie jest normalne. Aborcja czy in vitro to już jest na porządku dziennym, ale to zostało, to stopniowo zostało wprowadzane jeszcze w ubiegłym wieku, kiedy dokonywano właśnie tego typu, no jeszcze wcześniej, in vitro to w dwudziestym wieku, czy trochę wcześniej zostało wprowadzone, ale aborcja, no to przecież w średniowiecze, no to było. Ale nigdy nie powinno się tego uznać za normalne, ale w mediach, czy to w ma- to jest uznawane tak, że właśnie wolna kobieta, to ona może sobie wybrać. To jest prawda, ale myślę, że każda matka, która nosi dziecko pod swoim sercem, powinna dostać pewną pomoc, bo te, które są zostawione, to ja się nie dziwię nawet, że one przez tą samotność popadają w depresję, nie, nie mogą liczyć na nikogo. I o tym się nie mówi, tylko o tym, że mają wolność i niech wybiorą, no, czy ona, czy dziecko.
Gdzieś widziałem taką mapkę w internecie, mam nadzieję, że to nie był żaden fake news. <laughs> Nie chciałbym... No, wierzę głęboko, że była to prawda.
Mhm.
Kiedy to była mapa Polski i przedstawi... był po prostu mapa Polski. I było przedstawione... I był podpisany, było to podpisane list, lista, czy miejsca, gdzie powstały miejsca samotnej matki założone przez feministki. I była po prostu mapa Polski, nie było nic. W sensie nie było żadnego takiego punktu. A to właśnie one najgłośniej krzyczą o tym, że kobiety są niszczone w Polsce dzisiejszej.
Mhm, tak. Znaczy teraz to, szczerze powiedziawszy, feministki. Kiedyś feminizm wyglądał inaczej, to się bardzo zmieniło, zradykalizowało, ponieważ dać palec to się weźmie do całego człowieka. Feministki w dzisiejszych czasach żądają czegoś, co już nie jest nawet kobiece. To już jest wychodzenie poza pew- pewne takie normalne aspekty. To jest stawanie się... Nawet nie chodzi o to, że ma się równe prawa jak mężczyzna, ale się chce być ponad, wszystko tylko w rękach kobiet. Jakbym słyszała komunistów, naprawdę. Bądźmy sobie równi, towarzysze, towarzyszki, no nie. Nie, to nie jest dobre. Są pewne granice. Znaczy, ja szanuję kobiety, które mają swoje poglądy i są one dość radykalne, ale potrafią słuchać innych. O, może w ten sposób. Bo często po prostu zakrzykuje się prawdę albo argumenty innych.
A jeżeli ty miałabyś prowadzić dyskusję właśnie z taką feministką, czy tam kobietą wyzwoloną, jakkolwiek byśmy jej nie nazwali, jakich argumentów byś użyła? Jak byś miała rozmawiać z taką kobietą?
Mm, czy jak ona była w brzuchu swojej mamy, była dzieckiem, czy Nie wiadomo czym. To byłoby pierwsze moje takie, znaczy może nie wiadomo czym to nie, ale no to, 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 to jak w dzisiejszych czasach, tak, zlepek komórek.
Zlepkiem komórek, jak one to ładnie mówią.
No to, no to, to byłoby moje takie jedno z pierwszych pytań na pewno.
Czy ładnie.
No jednak jest tu, jest człowiekiem, słoń by się nie urodził, prawda? Chociaż genetyka idzie do przodu niestety, to wszystko można spaczyć. Mm.
Pobawię się teraz trochę w takiego e, adwokata diabła. I no, no ja ci powiem, no ja się na ten świat nie pchałem, prawda? I, i o, podpowiedz na to.
No tak, ale to jest czyjaś decyzja, ale nie wiadomo, co może myśleć to dziecko, które może chciało przyjść na świat. Nie możemy podejmować za innych decyzji. Chyba że są takie sytuacje, gdy na przykład życie matki jest zagrożone, dziecka też. To w takich skrajnych przypadkach ja rozumiem na przykład taki wybór. Ale na przykład jak w Ameryce wprowadzono, że można w dziewiątym miesiącu usuwać dziecko, to już jest dla mnie nienormalne, bo zwierzątka bronimy, żeby o, wyginione, znaczy tak, to jest ważne, ale stawia się po prostu zwierzę ponad człowieka.
Jak to ładnie powiedział kiedyś mój znajomy, to jest humanizacja zwierząt i animalizacja człowieka.
Mhm, ale taka jest prawda. Mm, niestety do takich czasów no, doszliśmy i trzeba, trzeba z tym walczyć, modlitwą przede wszystkim, ale też działać, działać. Mm, z drugiej strony nie
Modlitwa porusza duszę, porusza ciała do, do działania.
porusza, tak, dokładnie, tak, ale tak jest. I dla tych właśnie ludzi, którzy no, głoszą te poglądy, które no, niszczą ludzkość, znaczy w taki sposób, że te dzieci, matki, młodzież są no, degradowani w pewien sposób. No to, to trzeba, trzeba tego unikać, no wiadomo.
A wiesz, kiedy według ciebie zaczął się ten proces? Kiedy ta otoczka, walka medialna się zaczęła, aby zniszczyć tradycyjny obraz rodziny, naszych płci i tak dalej?
Tak, to było w czasach jeszcze moich rodziców, no tak, to kiedy hipisi przecież zaczęli głosić propaga- znaczy propagandę. Nie...
Tak, to można jak najbardziej to nazwać, bo każdy ma swoją propagandę i...
Ale tak, dokładnie. Ale z jednej strony czym to było spowodowane? Przez to właśnie, że wtedy ludzie nie mogli na przykład wychodzić z miłości, czyli było to wszystko ustanowione. Bardzo mocne reguły, że nie wychodziło się ze siebie z miłości, tylko po, no, w politycz-, no takie, to były w politycznych związkach, o może tak powiem. Kiedy mm, po prostu młodzież nie mogła wyrazić swojego zdania. Liczyło się tylko zdanie rodziców i to jest naturalne, że trzeba oczywiście szanować, być posłusznym, ale w końcu to prowadziło do tego punktu zapłonu. W końcu ten bunt musiał wybuchnąć i właśnie od, od czasów no właśnie Dzieci Kwiatów, no to wszystko się zaczęło zmieniać. Ta wolna miłość, używki, yy, wszyscy jesteśmy jedno, Po co, po co związki, wystarczą takie relacje otwarte. No to od tego wszystko się zaczęło.
Rewolucja seksualna. Tak można to skwitować.
Tak, tak, dokładnie, to było to.
Gdzieś spotkałem taką teorię, że rewolucja seksualna jest elementem rewolucji bolszewickiej, rewolucji komunistycznej, dlatego że komuniści na zachodzie Europy zobaczyli, że w Rosji czy tam w Związku Radzieckim siłą przejęli władzę, sprawowali tamte, tamtą hegemonię, ale wiedzieli, że na zachodzie Europy nie jest to możliwe, aby przejąć ludzkie, ludzkie dusze, że rząd dusz przejąć za pomocą sierpa i młotu, czy tam karabinu i, i, i noża, ale w sposób umysłu.
Mhm.
Czyli oni chcieli najpierw zniszczyć podwaliny naszej cywilizacji, naszej normalności, czyli obraz rodziny, obraz kobiety, obraz mężczyzny, naszych ideałów, tych archetypów, które były od zawsze w nas, aby kiedy już tego nie będzie, kiedy nie będzie naszych podstaw, aby zagarnąć wszystkich.
Tak. Mhm. No tak, oczywiście, dlatego zabijano inteligencję księży, bo już nie miałby kto tego przekazywać, tych wartości. No a potem wprowadzano mm, takich, którzy no, byli tylko marionetkami. Niestety. I to sięga jeszcze, właśnie wcześniej jeszcze Marks, to wszystko za, naprawdę zostało stopniowo wprowadzane jeszcze wcześniej niż rewolucja seksualna.
To się ładnie nazywa marksizm kulturowy.
No tak, ale to jest dobra nazwa do tego wszystkiego. To, to było dawno, ale sięga naszych czasów i to się będzie piąć coraz wyżej. Dlatego no, musimy z tym walczyć i tyle.
Czy uważasz, że Polska jest taką ostoją normalności?
Tak. Chociaż różnie się teraz w naszym kraju dzieje. Nie powiem, są te różne marsze, które też no... Ja rozumiem wolność słowa i szanujmy siebie wszyscy, bo to ludzie, no negujemy czyny, nie, nie człowieka. Człowiek ma prawo wyboru, ale czyny są złe. Nie wszyscy, no wiadomo, no to to negujmy. Ale z drugiej strony jak słyszę właśnie, że z taką nienawiścią się mówi o ludziach, którzy żyją normalnie w rodzinach, którzy są katolikami i to się bardzo szykanuje. I gdzie jest ta wolność słowa? Dlaczego tacy ludzie nie mogą normalnie sobie żyć i też wyrazić swoje zdanie i organizować marsze? No to w taki sposób. Albo kiedy różne symbole właśnie katolickie są używane w zły sposób, a nie powinny być.
Na zachodzie Europy te wszystkie prawa homo, homo związków i tak dalej są daleko dalej posunięte niż w Polsce. W Polsce po prostu oni mogą sobie żyć, wszyscy ich tolerujemy i nikt im do łóżka nie zagląda, taka jest prawda. E, jednak na zachodzie wiadomo, te wszystkie związki homosiowe i tak dalej. Dobra. W Polsce y, społeczeństwo według mnie jest cały czas dość konserwatywne, więc jest to niemożliwe, jednak czas płynie.
I te wszystkie poletko, no popatrzmy na bajki, które też są produkowane dla naszych dzieci. I wcześniej dla naszych dzieci, no <laughs> mówię, dwadzieścia lat mam, nie, nie, nie szaleję, ale no wszyscy wiedzą, o co chodzi. Kiedy to w, w, teraz w, w mediach była głośna sprawa, jak w jakiejś bajce o kucykach y, pojawiło się y, para lesbijek, które wychowywały małe kucyki. Y, no to wszystko są prane mózgi dzieci, czy to w teatrach, kiedy były te sztuki, ostatnio Klątwa, wcześniej Golgota Piknik, które wykpiwały właśnie te nasze wartości. Czy to filmy są jakieś obrazoburcze też tworzone, to wszystko jest też promowane przez Hollywood, bo teraz film, który nie, mówi, nie, nie ma tematyki o pedofilii w kościele, czy homoseksualistach, czy tam Żydach, no ale to już <laughs> to osobna para kaloszy, ale wszystko toczy się wokół tej, wokół tego, tych lobby, które tam rządzą, to ten film nie ma praw, nie ma szans, znaczy się, żeby dostać Oscara. Więc y, mózgi nam są prane i boję się, żeby za dwadzieścia trzydzieści lat w Polsce nie było podobnej sytuacji teraz, jak jest w Holandii czy w Wielkiej Brytanii.
Znaczy ja uważam tak, yy, oby tak nie było. Ja wierzę, że tak nie będzie, że ludzie mimo wszystko no, będą z tym walczyć. Zostaną ci, którzy no, wierzą w te dawne wartości, te dobre wartości, nie to spaczenie, które panuje i powoduje to, że to staje się normalne, a nie jest. Z drugiej strony zawsze na każdych, w tych różnych wiekach, które, które ludzie przeżywali, dochodziło do pewnego punktu kulminacyjnego, jak te wielkie cesarstwa upadały. No teraz też powoli do tego punktu dochodzi i no, zniżamy się właśnie do tego punktu no, dekonstrukcji, że tak powiem. Ale wierzę, że zostaną te wartości, które zostały nam przekazane przez przodków, przez poprzednie pokolenia, będą w nas. Dlatego najważniejszym jest teraz, aby tym dzieciom przekazywać to dobro, aby one o tym nie zapominały. Przede wszystkim o tradycji. Tradycja jest bardzo ważna, kultura. Ja jestem ogólnie na kulturoznawstwo, to tym bardziej, tym bardziej będę mówić o kulturze, która jest piękna, kultura wysoka, szczególnie teatr, który teraz, nie powiem, jest oblężony wszelkiego rodzaju sztukami o tematyce, no nie chcę powiedzieć zbereźnej, ale tak jest. Teraz jak ostatnio byłam w kilku miejscach, instytucjach kulturalnych, to tak miały tego typu miejsca. O, mogę tu jeszcze powiedzieć, jeśli chodzi o kobiety w dwudziestym pierwszym wieku, to były organizowane w takiej jednej instytucji bardzo wiele razy. Tematyka kobieta, kobieta wyzwolona, feminizm, wszystko. Filmy puszczane takie głównie, gdzie kobieta właśnie, to ona pełni tą główną rolę, ale taką, że wszyscy mężczyźni są źli, a kobieta, ta biedna, musi się z tego wyzwolić świata. E, tak, i gdy przychodziło na przykład do rozmów o tym filmie, Konwersatorium, to e, jak ktoś miał inne zdanie, to No niestety nie dało się, albo wychodzisz za drzwi, albo słuchasz. No więc... <laughs>
No bo tak, tak wygląda wolność. Tak, tak jak mowa nienawiści, wszystko ma, jest tylko po jednej stronie. No tak. A tak już kończąc, tak. Zadam ci pytanie, kto jest według ciebie wzorem, takim archetypem kobiecości?
Hmm. O, ale ja wiem kto. No dla mnie, znaczy, ale to mówię totalnie szczerze, jest Maryja. Ona nie dość, że była tak młodziutka, ona była dziewczynką, jak dowiedziała się o tym, że ma zajść w ciążę i urodzić e, Jezusa, do tego była taka silna w tym wszystkim. No przecież to jest archetyp kobiecości. Ona nigdy właśnie jakoś nie wywyższała, nie była jakąś taką mocarną kobietą, która pokazywała swoją siłę. Ona zawsze była posłuszna no, swojemu synowi, ale w taki matczyny sposób, taki niewyzywający, pokorny, sumienny. I to jest, to jest właśnie ta prawdziwa kobiecość, ta siła drzemiąca właśnie w kobiecie, w, w to, że potrafimy my kobiety e, nawiązywać te relacje, prowadzić to ognisko, nie mówię domowe, ale ogólnie ze wszystkimi ludźmi, e, łączyć różnych, e, różne aspekty, tematy, ale to no właśnie tą naszą miłością. I to jest też dopełnienie, bo mężczyzna też, też to robi, tylko każdy w inny sposób. Dlatego tak, dla mnie Maryja jest przede wszystkim tym autorytetem, za którym powinniśmy iść i poczytać głębiej o tym, nawet jak ktoś jest agnostykiem, ateistą, szuka protestantem, dokładnie, no tak, no właśnie, to szukać i brać z tego przykład.
Protestantem. Bardzo dziękuję, Marta, za rozmowę, za tę ucztę intelektualną, którą spożyłem w twojej obecności.
Z tobą takie rzeczy spożywać zawsze.
Mam nadzieję, że i dla słuchaczy było to zjadliwe, <laughs> że e, każdy wyniósł coś dla siebie. E, zapraszam na kolejne odcinki z innymi prowadzącymi również. E, mam nadzieję, że brak księdza Krzysztofa nie był aż tak straszny, że wszyscy z uśmiechem wysłuchali naszego dzisiejszego spotkania. Z Panem Bogiem, do następnego razu.